Witaminki dla królików.
Niech to drzwi ścisną. Cały się poparzyłem w pokrzywach.
To zdrowo na reumatyzm. Ciao! Tylko pamiętaj, perełka, na cacy, żeby mi plam nie było.
Może byś pomógł. Ja zawsze dostaję najgorszą robotę.
Coś ty, jak kara to kara. Każdy musi zrobić swoje. Ja też musiałem wydoić zazulę. Tylko pamiętaj, perełka, na cacy! Na żartach się nie znasz. Zaraz przyjdę. Tylko towar odstawię.
Perełka, szepnij mnie w ucho.
Zwariowałeś?
Bo mi się zdaje, że mi się zdawało.
Mów po ludzku, bo nic nie kapuję.
Widziałem tego, co wczoraj, w podziemiach.
Płetwonurka?
Ten sam, ale teraz był z pomocnikiem fotografa.
Bomba i co?
Fata Morgana. Zapadli się pod ziemię.
Może masz zaćmienie mózgu. Jak to? Byli, zniknęli.
Legalnie, niech skisnę. Tak jak w kinie. Szukam ich i szukam, i ani śladu.
No to poszukajmy wszyscy. Co trzy pary oczu to nie jedna.
No dobrze.
No i co?
Nic.
Widziałeś coś?
Tropy mamuta.
Nie żartuj. Przecież nie mogli się zapaść pod ziemię.
W takim razie rozpłynęli się w powietrzu. Albo zamienili się w świtezianki.
Pewnie ci się zdawało.
To tobie się zdaje, że wszystkie rozumy zjadłeś.
Nabrałeś nas, co?
Odczep się ode mnie.
To ci tak łatwo nie przejdzie.
Za krótki jesteś.
Co?
Pstro.
A, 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 a! Oszaleliście do reszty? Ładni z was koledzy, nie ma co. Jak wam nie wstyd? Wy się tu bijecie, a oni nie wiadomo co tam robią.
Kto?
Kto? Robaczki świętojańskie.
Na pewno tu zniknęli. No co, wiara? Idziemy?
Nie mamy latarki. Może skoczę do domu, co?
Po mamusie i tatusia.
Chodź.
Antarem, nie mogę.
Nic nie można usłyszeć. Na pewno mówią coś ważnego. Żeby tak podejść bliżej.
Ale jak?
Patrz! Widzisz?
Widzę. I co z tego? Palą papierosy.
Ale nie tam.
A gdzie?
Wyżej.
Cholerna woda i błoto po pas.
Teraz jeszcze pół biedy, ale jak zacznie padać, to zaleje wszystko.
Nie ma żadnego dojścia ani stąd, ani od zamku. Jedyna rada to wysadzić przegrodę.
To jest wielkie ryzyko.
A jakie tam ryzyko? Przecież tam nikt nie dojdzie. A jak woda ustąpi, znajdziemy ten korytarz i nareszcie będziemy mogli działać jak ludzie.
No sami nie damy rady.
No nie damy. To zawiadom Grzegorza.
Masz rację, trzeba zawiadomić Grzegorza.
O, cóż to za urocze spotkanie. Widzę, że duchy z zamku przeniosły się do lasu, co?
A pan oczywiście szuka pleneru dla swoich obrazów. A może pan się wybrał na grzybki?
Trafiłeś w dziesiątkę. Właśnie wybrałem się na grzybki.
Ładne prawdziwki.
Heh. Na prawdziwki jeszcze nie pora, teraz sezon na koźlaki.
Niech pan uważa, bo czasem można znaleźć trującego.
Znam się na grzybach. Tak dobrze jak ty na malarstwie.
Sześć, dwa.
Dwa, trzy. Oni chcą coś wysadzić. Mówili o jakiejś wodzie. I mają wezwać na pomoc jakiegoś Grzegorza.
To proste, szukają w podziemiach skarbu.
Teraz zaczynam kapować. Te duchy to dla pucu, żeby im nikt nie przeszkadzał. Na zamku straszą, a pod zamkiem szukają.
A Pikasiak?
O, przyda się ten deszczyk. W ogrodzie zupełnie suchuteńko. Pomidory zmarniały.
A ogórki takie nędzne, aż strach.
Coś mi się zdaje, że na zamku dzisiaj straszyć nie będzie.
Nic nie wiadomo. Duchy są nieprzemakalne.
Chłopcy tacy spokojni, aż ich nie poznaję.
Zjeżdżaj, bo cię jeszcze tutaj zobaczą.
Pamiętaj, Ogrodowa dwadzieścia cztery.
Rex! Do budy, Rex!
No niechże się pan nie rusza. Musimy pomóc panu profesorowi. A te duchy to znakomity pomysł. Prezes G S O mało nie, nie stracił głowy. Znowu się pan czochra? No dobrze, to już koniec na dzisiaj w takim razie. Wie pan, obserwując ten pokój, widzę, że pan lubi szperać.
Dziwi się pan, ale przecież to moja pasja. Jestem prezesem Towarzystwa Przyjaciół naszego zamku.
Panie prezesie, niech się pan już rozluźni.
Ach tak, prezesem i założycielem.
Słyszałem, że podobno w zamku ukryty jest...
Jeszcze jedna legenda. Znam każdy zakamarek. Zebrałem sporo drobiazgów. Chociażby te monety arabskie z dwunastego wieku.
A,
Znalazłem je w najstarszej części naszego zamku. Ale żeby zaraz skarb?
<laughs> co też to ludzie nie wymyślą.
A chce pan zobaczyć stare sztychy i szkice zamku?
<laughs> Chętnie, bardzo chętnie.
Bardzo ciekawe sztychy.
Już od paru lat pracuję nad monografią zamku. Zebrałem sporo materiałów. W najbliższym czasie będę chciał urządzić coś w rodzaju wystawy albo coś takiego.
Do budy, cicho, Rex! Do budy, cicho!
Proszę trzy znaczki po sześćdziesiąt groszy.
Przepraszam.
Proszę pani, czy ja jeszcze długo będę czekał na ten Białystok?
Halo! Proszę pani, ja nic nie słyszę.
Co chcesz, chłopcze, napisać? Może ci pomóc. Kukuryku, klop z powidłem, amen.
Zamówiona szczawnica? Proszę mówić.
A czego ty tu szukasz, chłopcze?
Przepraszam, zgubiłem pomysł. Wyleciało mi z głowy.
A do kogo chciałeś depeszować?
Do wicherka z telewizji, czy będzie pogoda?
D,
Bogu czuję as.
O.
Czuję się.
Takiemu dać ważne zadanie, to zaraz knoci.
Co ci się nie podoba?
To przecież ser szwajcarski, a nie depesza.
Klawy? A dlaczegoś ty sam nie poszedł?
Cicho, może jeszcze coś oszyfrujemy.
Ważny. Najpierw się człowiek naraża, a potem jeszcze ser szwajcarski.
Cii, jeszcze ktoś przyjdzie. Patrzcie, Wiara, przecież tu stoi czarno na białym.
No pewnie, czarne litery na białym papierze.
Hmm.
Czytaj, czytaj, to sobie oko zwichniesz.
Pa, pa, owicz, ul. Oskiego, Szczebogusław czuje się.
Potrzebne wzmacniające naj, a skofer, niech przyjedzie ba.
Barbara!
Tajemniczy szyfr. Niech mnie drzwi ścisną.
Nic z tego nie rozumiem.
Słuchaj, człowieku z epoki kamienia łupanego. Bogusław czuje się źle.
Źle, źle. A może czasem dobrze.
Źle, bo gdyby się czuł dobrze, to by nie wysyłali depeszy. Rozumiesz? Potrzebne są środki. Jakie środki? Czyli pomoc. Przecież oni mówili, że sami nie dadzą rady.
A co to ma znaczyć askofer?
Tu jest cała filozofia. To przecież szyfr, kapujesz? To jest ten środek, a na końcu masz, niech przyjedzie.
Dobrze, ale kto?
Eś, ciebie regularny analfabeta. Ktoś ma przyjechać za koferem, to chyba proste, co?
Pikador, ty masz naprawdę cybernetyczny pomyślunek. Teraz ich rozpracujemy.
To się wie. Ale najważniejsze, żeby bez przerwy kapować na tego rycerza w plastikowej zbroi.
Spokojnie, mały, nic ci się nie stanie. Spokojnie.
Ja nie chciałem, ja kiedy ja naprawdę nic nie chciałem. Mamy klub odkrywców.
Tak? To nawet dobrze się składa, wiesz?
Ale ja muszę do kolegów.
Nie szkodzi, koledzy poczekają, mamy czas. Aj, jakość.
A nieładnie, chłopcze. Zdaje się, że chciałeś zobaczyć, co robię. I zobaczysz.
Kiedy ja już się rozmyśliłem, ja już nie chcę.
Za późno, drogi przyjacielu.
Dokąd, kawalerze, dokąd? Idź tam, idź. Nie bój się, przecież jesteś odkrywca.
Weź.
Bierz.
Ty.
No i co, rycerzu, strach cię obleciał?
A, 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 daleko nie uciekłeś, tylko w sam raz.
<laughs> Tutaj, dobra.
A, chodź! Tu! Kop tu!
Kop, na co czekasz? Przecież jesteś odkrywca.
A, kop!
Kop, mówię.
A.
Mandaryn!
Jeszcze nie przyszedł?
Nie!
Powinien już być.
A może, może mu coś się stało?
Walimy na zamek.
O, dokąd to chłopcy? Kolacja.
My właśnie idziemy na kolację.
No. Boguś, Julek, dokąd was znowu niesie? Skaranie boskie z tymi chłopakami.
Daj spokój, przecież to wakacje.
No ale kolacja.
Panowie, ja już nie wyrabiam. Może dosyć tego.
Kop, kop, nie leń się.
Dalej, dalej, nie przemęczysz się.
Uważaj, tam coś jest.
Niech mnie gęś kopnie. To jakiś skarb.
Złapali go.
Trzeba coś zrobić.
Spróbujmy go odbić. Ty kapuj. Jak będzie źle, to wołaj. Ja lecę po pomoc. Panie profesorze!
Co się stało?
Porwali naszego kolegę.
No co ty wygadujesz?
Znowu robisz jakiś kawał.
Słowo daję! Złapali go w podziemiach i porwali.
Ale kto kogo złapał? Ja nic nie rozumiem.
Pikadora! Na pomoc, panie profesorze, bo może być za późno.
I pan się nie daje nabrać, panie profesorze. Im tylko figle w głowie. Już ja bym im dał.
Niech mnie drzwi ścisną. Forsa!
To oni!
O co chodzi, panie profesorze?
Posądzili panów o porwanie tego chłopca.
Gamonie! Ja z tymi panami odkryłem wielką rzecz!
Arabska, z dwunastego wieku. Gratuluję.
Jeśli pan chce, ulokuję je w naszym przyszłym muzeum.
To bardzo pięknie, ale niech pan chwilowo zatrzyma je w swoich zbiorach. <laughs> Aleście mnie nabrali. Oj, figlarze z was, figlarze.
A nie mówiłem, panie profesorze, że to ich nowy kawał? O, ja bym im serdecznie skórę wygarbował.
Aleście się wygłupili.
Kiedy ja wczoraj...
Co mnie obchodzi, co ty wczoraj? Matołki, osiołki.
Kiedy ja wczoraj...
Przestań z tym wczoraj, bo dzisiaj się skompromitowałeś.
A depesza? A askofer?
Kosmiczna pomyłka.
Dobrze, ale ja wczoraj widziałem jak...
Jak jeszcze raz mi powiesz, co ty wczoraj, to cię palnę. Taka wsypa.
Kiedy ja wczoraj widziałem, jak on te arabskie monety pokazywał Pikasiakowi.
To dlaczego od razu nie mówiłeś?
Przecież nie pozwoliłeś. I do tego w tej samej żelaznej skrzynce.
Pikador, ale z ciebie analfabeta. Przecież ja odkopałem to, co oni zakopali. Kompromitacja.